Szóste okrążenie. I z przodu ktoś jedzie, ale pojedynczy kolarz. O, to coś ciekawe. Nie, jest ich dwóch. Tomek Bala. Brawo, Tomek! Tomek prowadzi, za nim... O, ktoś uciekł. To chyba zdublowany zawodnik. Brawo! I jadą następni zawodnicy. Brawo, brawo. No to Tomek Bala odjechał zawodnikom bardzo ładnie, jak było widać. I następna grupka, brawo. Tak! Ci zawodnicy, którzy przejechali poza tymi dwoma tam w środeczku gdzieś, to już pojechali na ostatnie okrążenie. Także za 12-13 minut będziemy mieli tutaj finish. I wyniki.
Chwytaki, żeby do polowania kolarzy. Zimowego kożucha. Zimowego kożucha.
I proszę Państwa, następna grupka zawodników. Uwaga, uwaga, są zawodnicy. Brawo, brawo.
Tadek, Tadek, nie lec, bo to zielone.
W głębi widzimy następnego zawodnika. Proszę Państwa, rozciągnęło się to troszeczkę, a już widać, że niektórzy zawodnicy zostali zdublowani. I zza zakrętu wyskoczyli następni. Brawo!
Na motorku prosimy szybciej, prosimy szybciej.
Tak?
Może wyrzucił.
Do kontroli od razu, to jest środek. Przepuść, niech jedzie.
Uwaga, jedzie zawodnik. Nie puszczamy, nie puszczamy samochodów. Jedzie zawodnik. Brawo! Jedziemy.
Ja do kolarzy. Ja do Tadek nie puszczaj.
I proszę Państwa, widać następną grupkę kolarzy. Ci wszyscy ludzie, którzy już teraz, zawodnicy, którzy przejeżdżają, to już jadą na swoje ostatnie okrążenie. Bo zgodnie z regulaminem po przejeździe lidera pozostali zawodnicy już wjeżdżając na metę kończą wyścig.
Ale nikt nie powiedział, że jadą.
Brawa, brawa, proszę Państwa, brawa dla tych ludzi, którzy w taką...
Powietrze. Ostatnie walki, ostatnie! Wrócić go na bok, bo pani policjant, na bok go! Na bok zjechać tym rowerem! Dawaj, dawaj, dawaj! Zrezygnowali, właśnie zrezygnowali. Niech jadą, niech jadą! Niech jedzie, niech jedzie, niech jedzie! Dawaj, dawaj!
Jedzie, jedzie pilot. Uwaga!
Proszę Państwa, chyba finisz, chyba finisz, bo już mamy pilota, a za nim...
Ale nie, bo na motocyklu to chyba nie jest.
A nie, przepraszam,
Jeszcze nie, jeszcze nie, nie, nie.
Druga grupa.
przepraszam, przepraszam, to jest motocykl, to jest połowa stawki. To jest połowa stawki, druga grupa. Mocno pracują, mocno pracują. Jeszcze przed nimi okrążenie, ale jadą. Nie dali się zdublować, a to już ważne. Naprzód, Andrzejku, jeszcze tylko jedno okrążenie, już niedługo. I następna grupka, już niedużo, już tylko jedno okrążenie. Brawa, brawa, proszę Państwa. Do przodu, już tylko jedno okrążenie Wam zostało. Brawo. Dziewczyna chyba skończyła, prawda?
Tak.
Dziewczyna skończyła.
Zobacz, tam mamy ta ryba dziewczyna. Dziewczyna teraz
Dobra, mogę jechać. Raz, raz, raz.
Puści, puści.
On nie jedzie, on nie jedzie, niech jadą.
Niech jadą!
Puść, Tadziu, puść. Powoli, powoli tylko.
Ale puść go szybko jeszcze! Szybko, nie! Puść go!
Nie, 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 dobra.
I następni kolarze już tam się widoczą z daleka. Jeszcze mają okrążenie całe przed sobą.
Wszyscy kończy. Jak to? No skończy.
Jeszcze okrążenie. Brawo, brawo, do przodu. Brawo.
Skończył.
I jeszcze kilku zawodników widzimy tam w głębi ulicy. Proszę Państwa, tylko patrzeć, jak za chwileczkę się pojawi.
Ostatnie!
Brawo, ostatnie.
Jest karetka po tamtej stronie, przejdź!
Wszystkie przejechałeś? Czyli 5.
Brawo, brawo dla tych zawodników, brawo. Przeprowadź ten autobus.
Tak.
Nie, nie zamykaj, nie zamykaj jeszcze.
Tak.
Bo bus jedzie, nie zamykaj. Dawaj, dawaj tego busa, dawaj tego busa.
Dawaj tego busa.
Jadą kolarze, bardzo proszę o zejście z jezdni, uwaga.
Jedzie już peleton.
Uwaga, już proszę Państwa, jest pilot, jest samotny kolarz za nim. To już finisz, to już finisz. Za chwileczkę powitamy zwycięzcę tutaj na mecie. Jest samotny kolarz. Brawa, proszę Państwa, brawa dla tego zawodnika. To jest Tomek Bala z Erkado Racing Team Kraśnik. Brawo Tomek! Brawo Tomek! Chcę Państwu powiedzieć, że w tym momencie Tomek ustrzelił hat-tricka, czyli po prostu trzeci raz z rzędu wygrywa Tour de Kraśnik. I czekamy na następnych zawodników. No to uciekł im niesamowicie.
No nieźle im uciekł.
Tak?
Jest następny.
Proszę Państwa, widzimy tam zawodnika. Ciekawe, czy to jest właśnie zawodnik z Miodu Kozackiego, który jechał z Tomkiem Balą. Zaraz to będziemy wiedzieć. Jurek Antosiewicz.
I proszę Państwa, widzimy następną grupkę. To już zawodnicy, którzy będą kończyli wyścig. No ja wiem, ale...
Finiszują. Ale to wygląda.
I finisz, proszę Państwa, finisz w stylu dobrych, wspaniałych zawodników, po prostu. I następni zawodnicy już też gnają w kierunku mety. To jest to, proszę Państwa, z jaką przyjemnością się patrzy, jak ci młodzi ludzie szaleją na tych dwukółkach. Niesamowite, ale widać wolę walki, chęć zaistnienia, zdobycia jakiegoś dobrego miejsca i że o czasie nie wspomnę.
Co?
Bala, Kozak, a trzeci kto?
To koniec wyników potem? Wszyscy mają to, co powinni mieć.
I następni zawodnicy wpadają na metę, proszę Państwa. I to już w momencie, kiedy ostatni zawodnik minie linię mety, no niestety nasz wyścig przejdzie do historii. Ale póki co jeszcze jest ich tam na tej trasie sporo.
No to czas im przypomnieć, żeby oddawali numery.
Przepraszam. I